Tu Hanka. Witajcie w świecie True Mysteries. Czy wokół nas jest rzeczywiście aż tyle prawdziwych tajemnic? Sprawdźmy to razem.
Przygody mojego wujka. Ta historia najpierw wydała mi się trochę głupia, może bardziej śmieszna i mało autentyczna, jednak dzisiaj, kiedy patrzyłam w okno, a mamy piękną pogodę, coś się zbliżyło i uderzyło leciutko w okno, machając bardzo szybko skrzydełkami. Na pierwszy rzut oka wyglądało to na wróbla, po czym jednak skojarzyło mi się z bardzo dużym owadem, co jest raczej niemożliwe. Trwało to ułamki sekund i odfrunęło. Nie jestem w stanie stwierdzić, czy to na sto procent był ptaszek, czy owad, czy może coś innego, ale odlatując, wyglądem skojarzyło mi się z wróżką ze skrzydełkami z bajek. Jakkolwiek to zabrzmi, ale do rzeczy. W związku z tym przypomniałam sobie historię mojego wujka. Otóż wujek, którego zresztą bardzo lubię, ma ogromny problem z alkoholem. Może stąd też wcześniej mój strach przed napisaniem o tym, co opowiadał. I to od wielu lat. Nieraz opowiadał różne historie, które widział, niestety pod wpływem alkoholu. Zanim przeprowadził się na wieś, mieszkał w Krakowie, w mieszkaniu, w którym zmarła młoda dziewczyna. Podobno otruła się gazem. Nie wiem, czy odebrała sobie życie, czy był to nieszczęśliwy wypadek. Było to ze trzydzieści lat temu, ale pamiętam, jak przyjeżdżał do moich dziadków, a swoich rodziców i opowiadał, że w mieszkaniu obok widział różne rzeczy. Między innymi, że ktoś szedł za nim, także gdy wracał lasem do domu z pracy. Słyszał wyraźne kroki. Dla nikogo to realne nie było. Mówił o dziwnych światłach w nocy na niebie, kiedy również wracał z pracy późną nocą. Było to latem, kiedy przybiegł do nas do domu i w środku nocy dobijał się do drzwi. Kiedy mój tata je otworzył, wujek wbiegł do domu i bardzo nerwowo krzyczał, że widział U F O. Oczywiście nikt mu nie uwierzył, chociażby ze względu na to, że nie był trzeźwy. Później moi rodzice robili sobie żarty z wujka, a on wyraźnie się zawstydził, ale powtarzał, że widział wyraźnie. Można powiedzieć, że ja byłam przekonana, że mógł faktycznie coś takiego widzieć, bo w końcu ja sama widziałam dziwne światła za oknem. Pierwszy raz historię o krasnoludkach opowiedział, oczywiście pod wpływem alkoholu, czternaście lat temu.
Ale później kilka razy ją powtarzał. W naszym lesie są miejsca, które są określane przez mieszkańców swoistymi nazwami. Na przykład Lisie Jamy, Studzienka, Posada, Wielka Skała. Są to miejsca w lesie określające, powiedzmy, położenie i każdy z mieszkańców wie, o co chodzi i gdzie to się znajduje. Tak więc wujek opowiadał, że kiedy był dzieckiem, wracał ze szkoły ścieżką przez las. Wtedy mijał wielką skałę. Jest to miejsce znajdujące się niedaleko cmentarza, który przylega do lasu. I zobaczył małe ludziki, krasnoludki w czerwonych porteczkach i czerwonych czapeczkach. Biegały bardzo szybko, nosiły kamienie. Ogólnie ciężko pracowały, wznosząc pałac na legarach. Tylko raz je widział w tamtym miejscu i w życiu nigdy więcej ich nie zobaczył. Oczywiście słuchałam tej historii, próbując się nie zaśmiać. Później powtarzał to kilka razy już przy większej publiczności. Wiedząc, że nie dowierzamy, delikatnie mówiąc, zdenerwował się i w końcu przestał opowiadać, ponieważ doszedł do wniosku, że nie ma to sensu, nikt mu nie wierzy. Napisałam dziś do ciebie o tym, w co nie do końca wierzę, ale w związku z tym, co podfrunęło pod moje okno, przyszła mi na myśl historia o krasnoludkach. Więc otworzyłam szeptanki, sprawdzając, czy są nowe historie. I pierwsze, na co natrafiłam, to ten odcinek sprzed miesiąca pod tytułem Babcia wierzyła w krasnoludki, ponieważ jeden im pomógł. I postanowiłam jednak napisać. Teraz już nie jestem taka pewna, czy był to tylko wymysł nietrzeźwego umysłu. Tajemnicze wiadomości. Chcę jeszcze dodać, że kiedyś, słuchając podcastu twojego zresztą, usłyszałam historię dziewczyny, która prawdopodobnie uniknęła śmierci. Otóż odczytała es em esa, który ostrzegał ją, by nie szła na spotkanie z chłopakiem, który, jak się później okazało, pozbawił życia dziewczyny. Przeczytała wiadomość, której tak naprawdę nie było. I mnie również dwa razy przytrafiło się coś takiego. Nie były to wiadomości ostrzegawcze, co prawda, ale dostałam je. Były rozmieszczone w czasie w odstępie kilku lat. Był dźwięk, była treść, którą przeczytałam, ale wiadomość jedna, jak i druga zniknęły. Nie było ich w żadnym folderze, a ja ich nie usuwałam. Pozdrawiam cię, Haniu, serdecznie oraz wszystkich słuchaczy. Do usłyszenia, Magda. Dziękuję, Madziu. No cóż, ja myślę, że nie jesteśmy tak naprawdę w żaden sposób tak w ogóle w stanie zweryfikować tych wszystkich historii. To zawsze jest nasza decyzja, wierzyć czy nie wierzyć. Może wujek coś widział, ale jego umysł nieco podkoloryzował tę wizję. Kto wie?
Zwiastun? Moja droga Hanko, z wielką radością postanowiłam do Ciebie napisać i podzielić się dwiema nietypowymi historiami, które miały miejsce w wieloletnim odstępie czasu. Moja historia jest z dwutysięcznego roku. Było ciepłe październikowe popołudnie, a ja wraz z rodzicami wybrałam się na spacer do mojej cioci. Gdy tak szliśmy chodnikiem, nagle zauważyliśmy idące razem ciocie i babcie, które szły na stary cmentarz, aby uporządkować nagrobek, pod którym jest pochowana siostra mojego taty i cioci, która zmarła we wczesnym dzieciństwie. Oprócz cioci i babci była z nimi postać dziewczynki w niebieskim płaszczyku i ładnie upiętymi włosami w kok. Wyglądała pięknie i pamiętam każdy szczegół tej sytuacji. Zamknęłam oczy na chwilę, otworzyłam je i postać dziewczynki zniknęła. Po czym pojawiła się znowu. Zbliżał się Dzień Wszystkich Świętych. To było niesamowite. Jak się minęliśmy, odwróciłam się za siebie i ona cały czas z nimi była. Potem rozmawiałam z mamą o tym zdarzeniu, a ona powiedziała, że żadnej dziewczynki tam nie było. Zaczęłam o tym rozmyślać i zmartwiłam się, co miałoby to oznaczać. Czy nie jest to zwiastun śmierci w rodzinie kogoś bliskiego? Na szczęście jednak nie wydarzyło się nic niepokojącego. Myślę, że to było potwierdzenie jej obecności z nami. Kroki na strychu. Następna historia wydarzyła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku i miała miejsce w domu moich dziadków, gdzie spędzaliśmy wakacje z bratem. Ja nie jestem bezpośrednim świadkiem wydarzenia, ale znam je z opowieści mojego brata. Sytuacja miała miejsce pewnej sierpniowej nocy. Spaliśmy wtedy z bratem w jednym pokoju i z jego relacji wynikało, że on nie mógł zasnąć i usłyszał na strychu kroki, które były jednostajne, powolne i bardzo głośne. Potem nastała cisza i po chwili kroki były słyszane w kuchni, a następnie w pokoju. Stoi tam druga wersalka i brat usłyszał ciężki oddech dziadka i jego położenie się na wersalce. Dodam, że dziadek zmarł dwa lata wcześniej. Mój brat powiedział, że jest pewien tego, co słyszał i że to nie był sen. Pozdrawiam bardzo serdecznie, Agnieszka N. Wow, no nie chciałabym chyba przeżyć takiej przygody, ale bardzo Ci dziękuję, kochana, za to, że ją dla nas zrelacjonowałaś.
A teraz historię od Joasi. Ważny sen. Chciałam dziś opisać jeden z ważniejszych snów w moim życiu. Ostatnio opowiadałam trochę o sobie, bo to nie pierwsza historia od naszej Asi, dodam i wracamy do opowieści. Systematycznie w moim życiu dzieją się rzeczy, które ktoś mógłby nazwać niesamowitymi. Sam ten fakt od jakiegoś czasu bardzo mnie fascynuje, bo popatrzcie, że żyjemy w tym samym czasie, kraju, mieście, a nasze życia tak znacznie się od siebie różnią. Każdy z nas żyje w jakimś swoim uniwersum, w jakimś schemacie, który nazywamy normą. Uwielbiam ostatnio to obserwować, ale to dygresja. Wracając. Systematycznie w moim życiu dzieją się rzeczy, które ktoś mógłby nazwać niesamowitymi. Dla mnie to już właściwie stała część mnie i lubię obserwować, co do mnie przychodzi. Poświęcam temu chwilę, sprawdzam, czy umiem to zinterpretować, ale jeśli nie, to też okej. Już nauczyłam się, że czasem przychodzą wskazówki, których nie rozumiem tu i teraz, ale po miesiącach lub latach stają się jasne i oczywiste. Od dzieciństwa mam co jakiś czas takie sny, że aż ciężko je opisać. Są jak jawa. Budząc się, nawet mam uczucie, że to jakaś część mnie faktycznie tam była i czuję nawet zmęczenie. W snach powraca do mnie wątek, w którym jestem przedstawiana jako obrońca czegoś, kogoś, a moją bronią jest modlitwa. Używam klasycznych modlitw, które znam ze szkoły, na przykład Ojcze Nasz. Pisałam ostatnio, że pochodzę z rodziny ortodoksyjno-katolickiej i oczywiście przez wiele lat jako dziecko kultywowałam tradycje rodzinne, jednak od dawna już do kościoła nie chodzę. Wierzę w Boga. W końcu widzę różne istoty, rozmawiam z nimi, a one potwierdzają Jego istnienie, ale nie widzę Go w sposób, w jaki widzą Go znane mi religie. Tak więc miałam sen. Byłam w domu rodzinnym. To klasyczna kostka z lat osiemdziesiątych. Weszłam do ogrodu i zobaczyłam mamę plewiącą kwiaty. Pytam, gdzie jest Julia? To moja siedem lat młodsza siostra, bliźniaczka, bo mamy niesamowity przelot. Łączy nas wyjątkowa więź. Julia? Ona znowu siedzi na tym biurku. Kiedy to usłyszałam, zaczęło mi łomotać serce. Zaczęłam się strasznie o nią bać i widziałam, jak wbiegam po schodach, mało nie łamiąc sobie nóg. Byłam ogromnie zmartwiona i zestresowana. Wiedziałam, że siostra jest w gigantycznym zagrożeniu. Wbiegłam na górę, nie zauważyłam Julii. Czułam jakąś nieprzyjemną istotę. Nie było czym oddychać. Nie widziałam tej istoty, ale wiedziałam, że to, co czuję, jest wielkie, ciężkie, niemiłe i zagraża Julce.
W jakiś sposób ją więzi. Zaczęłam próbować rozświetlać tę przestrzeń. Chodziłam korytarzem szybkim krokiem. Modliłam się w głos, w kółko powtarzałam jak mantrę słowa modlitwy. Przechodząc za którymś razem, zobaczyłam w moim pokoju Julię, która siedzi po turecku na biurku. Była nieobecna, zawieszona, otępiała, zniewolona. Chodziłam, rozświetlałam i nakazywałam ciemnej istocie opuścić tę przestrzeń, bo nie ma prawa nękać Julii, szczególnie gdy jestem w pobliżu. Nikt cię tu nie zapraszał, a nawet jeśli to zrobił, zrobił to nieświadomie. Powoływałam się na przewodników duchowych, ród i samego Boga. W końcu istota odeszła, odpuściła. Obudziłam się przerażona. Zapisałam ten sen zaraz po przebudzeniu i natychmiast zadzwoniłam do Julii. Odebrała słowami: O, ciekawe, że dzwonisz. Nie uwierzysz, jaki miałam sen. Ja w szoku. Nawet jak to piszę, mam ciarki na ciele. Pierwszy, a póki co nadal jedyny raz miałam z kimś wspólny sen. Nie widziałyśmy identycznych obrazów, ale Julii śniło się, że była, uwaga, uwięziona na piętrze naszego rodzinnego domu. Nie umiała się z niego wydostać, było tam ciemno, zimno. Błagalnie wołała o pomoc, ale nikt jej nie słyszał. Powiedziała, że była jakby w innej przestrzeni, na innym poziomie, jakby poza ciałem. W końcu ktoś ją usłyszał i mogła wrócić do swojego ciała. Byłam w absolutnym szoku. Nie widziała mnie, nie czuła mnie, nie widziała nawet tej istoty, którą potocznie nazwałabym demoniczną. Ale okazało się, że śniłyśmy ten sam sen. Niesamowite. Szczególnie, że nie każdy zapamiętuje swoje sny, mimo że śnimy ich średnio cztery na noc. A ten akurat zapamiętałyśmy obie. Jestem bardzo wdzięczna za to doświadczenie i cieszę się, że mogłam się z wami podzielić swoją emocjonującą historią. I ja się bardzo cieszę, Joasiu. Dziękuję i do usłyszenia. A na koniec mam jeszcze dla was historię Damiana, który jako jedenasto-dwunastoletni chłopczyk mieszkał w małym miasteczku. Na osiedlu, na którym stał jego blok, wszyscy się znali. Mieszkała tam pani Janeczka, która jako pierwsza w mieście miała działkę na terenach, na których potem powstały ogródki działkowe, takie już dla bardzo wielu innych mieszkańców. Wszystkim kojarzyła się z jednym – wspaniałymi owocami i warzywami. Wiadomo było, że jeżeli ktoś piekł tort i chciał go przystroić truskawkami w sezonie, to warto było udać się do pani Janeczki. Zawsze miała piękne owoce, czerwone, soczyste, smaczne i świetnie prezentowały się na torcie.
Ale w tamtym czasie pani Janeczka zachorowała. Wszyscy wiedzieli, że trafiła do szpitala. Była wdową, więc mąż nie mógł jej odwiedzać siłą rzeczy, dlatego inni sąsiedzi podzielili się obowiązkami i codziennie ktoś inny z tego najbliższego otoczenia pani Janeczki zanosił jej coś pysznego albo po prostu ją odwiedzał. Jedno Damian pamięta doskonale, nie wolno jej było jeść owoców. Dziś już nie wie z jakiego powodu, ponieważ obecnie ma trzydzieści siedem lat, trochę czasu minęło, ale wie, że jej wspaniałe truskawki marnowały się na jej działce. Pewnego dnia w grupie chłopców około godziny osiemnastej, dziewiętnastej pojawił się pomysł, że skoro pani Janeczka jest w szpitalu, to warto byłoby udać się na jej działkę i zjeść te przepyszne owoce, bo przecież ona ich nie zbierze, a wkrótce zgniją. A to byłaby wielka szkoda, bo jak podkreśla Damian, one były naprawdę legendarne. W smaku przypominały nawet troszkę poziomki, tylko że były naprawdę duże. Jak pomyśleli, tak zrobili. Poczekali, aż jeszcze troszkę się ściemni i gdy nastała szarówka, wyruszyli. Z łatwością pokonali siatkę, która ogradzała działkę pani Janeczki i zaczęli zbierać truskawki. Nagle Damian usłyszał kobiecy głos. No dobrze, dzieci, jedzcie na zdrowie, ale zostawcie mi trochę, ja już niedługo będę mogła je jeść. Odskoczyłem jak oparzony, opowiada nam Damian. Szczególnie, że ten głos znałem przecież doskonale. Wiedziałem, że to pani Janeczka. Pomyślałem, wyszła ze szpitala. No dobra, złapała nas, trudno, ale przynajmniej jest już zdrowa. Rozejrzałem się, skąd ona mówi. Pani Janeczko? Zapytałem. Spojrzałem na moich kolegów. Stali jak słupy, nie ruszali się. Byłem przekonany, że słyszeli to, co ja, ale nie widzieli właścicielki głosu. Sparaliżowało ich ze strachu. Ale prawda była jeszcze dziwniejsza. Potem okazało się, że ten głos pani Janeczki słyszałem tylko ja, a reszta poczuła czyjąś obecność. Jeden z kolegów pogłaskanie po plecach, drugi jakiś oddech przy swoim uchu, trzeci w zasadzie nie czuł nic konkretnego, fizycznego, ale po prostu paraliżujący strach. Tak jakby wyczuwał jakąś obecność, której nie powinno tam być. Staliśmy tak przez chwilę, nie mogąc się ruszyć. W końcu ściskając po parę tych truskawek w dłoniach, zasuwaliśmy, pokonując siatkę. One się zgniotły, wypłynął z nich sok i tak je zmarnowaliśmy, bo plan był taki, żeby zjeść je na działce i spokojnie później pokonać siatkę. Z owocami w ręku, uciekając bezmyślnie i w panice, zniszczyliśmy te truskawki, wspomina Damian. Ale wtedy przyszło mu do głowy, że skoro pani Janeczki tu nie ma, a on słyszał jej głos, to najwyraźniej zmarła w tym szpitalu.
Było mu bardzo przykro, ogarnęły go ogromne wyrzuty sumienia. Przede wszystkim dlatego, że jej duch ostatnie co widział, to kradzież truskawek z jej ogrodu. Był bardzo struty, oszołomiony i przygaszony. Babcia zainteresowała się, co się stało. Pytała dotąd, aż w końcu Damian przyznał. Tak, kradł te truskawki. Był tam z kolegami. Ale był tam też duch pani Janeczki. Babcia trochę zbladła i wydawało jej się, że to chyba rzeczywiście ma sens. Ale o dziwo, kilka dni później zobaczyliśmy, jak jeden z sąsiadów przywozi panią Janeczkę samochodem ze szpitala. Babcia stała w oknie, zawołała mnie, a ja z tego co pamiętam chyba popłakałem się nawet ze szczęścia, że to jednak nie był duch. To było jakieś złudzenie, coś sobie wyobraziłem. Pewnie wyrzuty sumienia w ten sposób się odezwały. Tak naprawdę nie chciałem przecież kraść, nawet gdyby te owoce miały się zmarnować. Wtedy argument o tym, że warto je zjeść, bo pani Janeczka i tak z nich nie skorzysta, trafił. Ale później już nie byłem taki pewien, czy to moralne. Ale na szczęście żyła, to było najważniejsze. Wybiegłem zachwycony przed blok, żeby powiedzieć jej dzień dobry. Powitałem się, pani Janeczka spojrzała na mnie i powiedziała: dziecko, ja wam nie żałowałam tych truskawek. Chciałam tylko, żebyście mi parę zostawili, żebym mogła je zjeść, jak wrócę. Zdębiałem. Okazało się, że moja babcia stoi kilka kroków za mną. Jej mina jest nie do opisania, pisze Damian. Później babcia oczywiście podpytała panią Janeczkę, o czym ona mówi, co miała na myśli. A ona stwierdziła, że tego wieczora bardzo chciało jej się spać. Była niezwykle zmęczona, ale wreszcie przestał boleć brzuch, jelita się uspokoiły, szybko więc zasnęła i miała bardzo wyraźny sen. Właśnie o Damianie, który pisze tę historię. Widziała całą tę scenę na działce i poprosiła w tym śnie, żeby chociaż parę owocków jej zostawili. Kiedy się obudziła, była pewna, że była na swojej działce, na swoim ukochanym kawałku przestrzeni, w malutkim światku, za którym tak bardzo tęskniła. Widziała każdy szczegół, a kiedy zobaczyła przed blokiem, że Damian wpatruje się w nią, jest czerwony, zażenowany, a jednocześnie zadowolony. Wiedziała już, że to naprawdę był sen, który pomieszał się z rzeczywistością. I tak też było. Dziękuję, Damian, za tę niezwykłą historię i też bardzo się cieszę, że nie słyszałeś wtedy ducha i że z panią Janeczką wszystko było w porządku. Moi kochani, dziękuję wam za te opowieści, są naprawdę świetne. I cóż, ostatnia chyba dowodzi telepatii, jak sądzicie? A jeżeli wy, moi kochani, przeżyliście coś niezwykłego, tajemniczego, nie dającego się łatwo czy racjonalnie wyjaśnić, piszcie proszę. Nasza ekipa na pewno w komentarzach pomoże wam zinterpretować wasze przeżycie, jak już nieraz to było. Piszcie proszę na szepthanka małpa gmail kropka com. Buziaki kochani i do usłyszenia.